Dzień dobry Państwu. Dziś gościmy w hufcu ZHP Działdowo nowo wybranego komendanta Chorągwi Warmińsko-Mazurskiej imieniem Grunwaldu w Olsztynie, druha harcmistrza Mateusza Szulca. Czuwaj, druho.
Czuwaj. Czuwaj, druhu, witam serdecznie. I dziękuję za zaproszenie.
Niezmiernie nam miło gościć druha. Może przejdziemy na od lat.
I jasne, od lat jesteśmy na ty. <laughs>
Miło nas gościć, Mateuszu, Cię tu z powrotem w Działdowie. Na naszej ziemi, w naszym hufcu. Mam kilka pytań do Ciebie jako nowego komendanta chorągwi.
Tego się spodziewałem. <laughs>
Może zacznijmy od początku. Jak to się stało, że wstąpiłeś do ZHP? Jakie były Twoje pierwsze kroki w harcerstwie? Co zainspirowało Cię do wstąpienia?
Dla mnie wstąpienie do ZHP było bardzo naturalne, ponieważ cała moja rodzina była w Hufcu Działdowo i moi rodzice, moi bracia. I na pierwszą zbiórkę poszedłem mając 5 lat. W 97 roku, czyli to już jest prawie 30 lat niedługo, do drużyny, którą prowadził mój brat. No i tak zostałem. <laughs> To już przez tyle lat.
Czy pamiętasz jakieś szczególne wydarzenie, przygodę z lat, jak byłeś młodym harcerzem? Co Ci utkwiło tak najbardziej w głowie?
Tych przygód było bardzo dużo i przez tyle lat naprawdę można by było wymieniać tutaj bardzo długo, ale jedną z nich jest taka, która siedzi mi w głowie naprawdę odkąd powstała. To był chyba 2004 rok i rajd w Narzymiu. To był chyba rajd Złoty Liść Jesieni, organizowany przez drużynę Kameleon, pamiętam. Trasa na tym rajdzie powinna mieć około 30 km. Wyszliśmy na trasę, było super, pogoda była świetna wtedy, pamiętam. Tak nam się spodobało, że nawet zabłądziliśmy i zamiast 30 km <laughs> zrobiliśmy około 50, wyszliśmy gdzieś w okolicach Mławy, więc mieliśmy dużo więcej czasu niż przewidywaliśmy na naszą harcerską przygodę. Było bardzo fajnie, bardzo dobrze to wspominamy. Realizowaliśmy wszystkie zadania, które na nas czekały i które nas spotkały po tej drodze. I to była bardzo dobra lekcja.
Najważniejsze, że wszyscy wrócili, ale wierz mi, nie byliście jedyną drużyną, która się gubi na rajdach. Jest ich więcej.
<laughs> Jak najbardziej. Często się to zdarzało i to była nauczka dla nas, <laughs> tych, którzy szli w trasę, ale też dla organizatorów, że czasami trzeba przeznaczyć więcej czasu na tą trasę.
Do ciemnego.
<laughs> Do ciemnego, dokładnie.
Mateusz, mówiłeś o przygodach jako harcerz.
Mhm.
A może kilka słów o tym już, jak zostałeś instruktorem. Tu twoje pole działania jakie było.
W Hufcu pełniłem kilka funkcji, ale najważniejszą, ogólnie najważniejszą funkcją w ZHP, jedną z ważniejszych, jest bycie drużynowym. Ja drużynowym byłem przez kilka lat. Myślę, że to było 6-7 lat, już nie pamiętam dokładnie. I byłem drużynowym 10. Grunwaldzkiej Wielopoziomowej Drużyny Harcerskiej Heweliusz, która działa do tej pory.
Tak, potwierdzam.
Ma teraz nowego drużynowego, druha Szymona, z czego bardzo się cieszę, bo to jest najstarsza drużyna działająca w tym momencie w Hufcu, bo tak jak wspominałem, <laughs> w 97 roku przyszedłem do harcerstwa i to właśnie był początek Heweliusza. Więc tak, zdecydowanie moją instruktorską, najlepszym czasem instruktorskim do tej pory to był ten moment, kiedy prowadziłem drużynę i mogłem bezpośrednio wpływać na młodych ludzi.
Mateuszu, jesteśmy dumni, że komendant Chorągwi Warmińsko-Mazurskiej wywodzi się z Działdowa, z hufca ze 105-letnią tradycją. Przyjąłeś na siebie ogromną odpowiedzialność, bo ja jako komendant hufca mam pod sobą 300 harcerzy, a ty w chorągwi masz prawie 5000.
Tak, jest to dość duża odpowiedzialność. Ja również jestem bardzo dumny, że wywodzę się z hufca Działdowo i zawsze pamiętam o hufcu. Nigdy nie zapomnę, gdzie stawiałem pierwsze harcerskie kroki, to jest na pewno. Natomiast no, w tym momencie, w którym teraz się znajduję, muszę też pamiętać o tym, że Chorągiew to nie tylko hufiec Działdowo, ale 16 innych hufców, w sumie 17 hufców mamy, więc wszystkie hufce traktujemy na równi, ale sentyment pozostaje, to na pewno. Odpowiedzialność jest bardzo duża, Nie ma co tutaj ukrywać. To jest odpowiedzialność za prawie 5000 osób, które codziennie są na zbiórkach, na wyjazdach, coś harcerskiego zawsze w naszym województwie się dzieje. Natomiast jest to odpowiedzialność, którą dzielę. Dzielę ją z moją komendą, jest nas 8 osób i każdy odpowiada za swój obszar, w którym działa, ale przede wszystkim dzielę tą odpowiedzialność z komendami i komendantami hufców, tak jak z tobą, bo wiemy, że jesteście odpowiedzialni i ufamy wam w tym, co robicie na co dzień, co daje nam gdzieś poczucie wspólnoty, bo wiemy, że razem damy radę.
Super. Główne cele, jakie sobie stawiasz na przyszłe lata jako komendant chorągwi?
Na ten moment jest to tylko rok, bo kończę kadencję mojego poprzednika, czyli w grudniu przyszłego roku będziemy mieli, spotykamy się na zjeździe, będziemy mieli kolejne wybory.
Spotykamy się na zjeździe.
Oczywiście na ten moment planujemy również kontynuować tą przygodę w następnej kadencji. Zobaczymy, co czas przyniesie.
Jeżeli chodzi o nasze cele, Chorągiew cele ma określone. Dodatkowo na ostatnim zjeździe te cele zostały też przyjęte przez delegatów, określone. To są cele, które towarzyszą nam również dzisiaj. Więc my jako Komenda Chorągwi podjęliśmy się tego, żeby dążyć do wprowadzenia celów chorągwi i harcerstwa na Warmii i Mazurach we wszystkich naszych jednostkach, we wszystkich hufcach, bo chcemy, żeby harcerstwo na Warmii i Mazurach było dobre jakościowo. To jest nasz główny cel. No i tak na dobrą sprawę i już czynimy kroki, żeby tak było.
Czy macie jakieś plany, jak zwiększyć współpracę z innymi organizacjami młodzieżowymi na Warmii i Mazurach?
Organizacje młodzieżowe i ogólnie organizacje pozarządowe to jest taka grupa, która współpracuje ze sobą na każdym poziomie. Współpracują hufce ze swoimi organizacjami lokalnie. My na poziomie wojewódzkim również współpracujemy z organizacjami i tak na dobrą sprawę działamy z nimi wtedy, kiedy jest potrzeba dla środowiska, dla społeczeństwa, żebyśmy współpracowali. Działamy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, działamy z Polskim Czerwonym Krzyżem, działamy z Bankami Żywności, z tymi wszystkimi organizacjami, które mają wspólne cele z nami. No i oczywiście współdziałamy ze Związkiem Harcerstwa Rzeczpospolitej w naszym województwie, jest to nasza bratnia organizacja, więc mamy wspólny kierunek działania.
Potwierdzam, zawsze są i miło się z nimi współpracuje.
Tak.
Jakieś radykalne zmiany w chorągwi?
Nie. Nie, jasno, klarownie mogę powiedzieć, że nie. Planujemy dokończyć to, co zaczęliśmy, bo ja byłem też w poprzedniej komendzie. Zaczęliśmy w poprzedniej komendzie, czyli dążenie do tego dobrego harcerstwa na Warmii i Mazurach. Żadnych radykalnych zmian nie. Może gdzieś tam drobny lifting, jeżeli chodzi o sposoby działania, to co gdzieś tam do tej pory nie domagało, czy potrzebowałoby większego wsparcia, to będziemy chcieli to wspierać. Natomiast przejąłem chorągiew razem z moją komendą w bardzo dobrym stanie i nie planujemy tego zmieniać.
Cieszy tylko.
Ja również się bardzo cieszę, dlatego też podjąłem się tego zadania, wiedząc o tym, w jakim stanie jest chorągiew.
Mateuszu, za chwilę będziemy kończyć. Jeszcze dwa pytania. Jestem harcerzem, bo?
<laughs> Ja zostałem harcerzem, jestem harcerzem, bo to kocham. Robię to od zawsze i nie wyobrażam sobie, żeby nie robić czegoś harcerskiego codziennie i w tym momencie już, ale i lata wcześniej to było tak, że zawsze, zawsze to harcerstwo mi towarzyszyło i to jest sposób na życie, to nie jest hobby, to hobby to jest za mało powiedziane. To jest to, co się czuje w serduchu i się to kocha. Po prostu.
I na zakończenie, Co chciałbyś przekazać harcerzom, młodzieży, mieszkańcom?
Szanowni Państwo, harcerstwo na Warmii i Mazurach ma już 105 lat, o czym już dzisiaj rozmawialiśmy. I przez te dziesięciolecia wszyscy instruktorzy, instruktorki działający w naszym województwie starali się wychowywać harcerzy i młodzież w duchu, który przekazał nam Robert Baden-Powell. My współcześnie również chcemy to robić. Dlatego zapraszamy serdecznie całą naszą młodzież, dzieci do wstąpienia do drużyn waszych lokalnych, które znajdziecie i w Działdowie, i w każdym innym mieście, każdej innej miejscowości. Ale zapraszamy też dorosłych, bo harcerzem można zostać w każdym wieku.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był harcmistrz Mateusz Szulc, komendant Chorągwi Warmińsko-Mazurskiej.
Dziękuję serdecznie. Czuwaj.
Zapraszamy częściej.
Na pewno przyjadę.
Dziękujemy.